Wow! Nad moim pustym łbem przeleciał! <laughs>
Jak to, Michał, ma buta?
No i to wielkiego.
Co ty gadasz, to na, na pięćdziesiąt procent ustawiłem, on mówi, że buta ma. Ale już chyba zębatki trzeszczą z tyłu. Trzeba będzie coś tam podmienić. O, ale idzie. Dawaj na hopę. O kurde, tu chyba coś poprawili, tak mi się wydaje. Hmm. Ty, zrobili hopkę. Patrz, tu hopa druga jest. O kurde.
To długa, no. Tu dobrze się rozpędzić, to można aż tam, wiesz, wyskoczyć, nie?
Dobry jest, nie?
O człowieku!
No i co, leć, zakładaj. O, już stanął na tym.
I coś pan zrobił? Siema, siemaneczko, White Power z tej strony Podlaskie Centrum Fabiś i słuchajcie, xmaxx mój cudowny, wyposażony w światło marki Murat R C. Proszę bardzo. I tutaj będziemy katować koła Louis.
Koła Luizy.
Bardzo fajnie się nie, yy, na nich jeździ.
Kolejne testy.
I ogólnie testujemy je już któryś raz, powiedzmy, może nie dziesiąty, ale z piąty. Na śniegu były testowane, bardzo dobrze się wgryzają w śnieg. No i zobaczcie teraz, jak się wgryzają w piaseczek.
Nie, idzie, idzie dobrze, no.
Jak zły. Idzie jak zły. Wow, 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 na nogi, na nogi, na nogi!
I nie widziałeś? Nie, nie widziałeś?
Co nie widziałem?
Nie widziałeś, co się dzieje?
Nie, widziałem, że koziołkuje. O to pytasz.
Okej.
<laughs> A u ciebie, Adrian, co, zębatki gruchoczą?
Ten chyba satelitę w tylnym, wiesz? Dobra, idziemy na dół, zobaczymy z drugiej strony.
No to jest brud.
Nie, słabo.
Słuchajcie, wariaty, widzimy tutaj nową hopkę, jesteśmy na nowej hopce.
Słabo hopa.
Ktoś tutaj podziałał albo z wiosny, albo jeszcze na jesień. Troszkę nam tutaj coś porobił. Tam jest górka zlikwidowana, ale zrobione takie zacięcie do skoku.
Jest, jest.
Ta jest zmodernizowana. Ogólnie ktoś tu tor taki zrobił tak naprawdę sobie albo na własną rękę, co nie?
Nie no, to sosy chyba dalej.
Tylko ciekawe, czy oni to dalej wynajmują. W każdym razie coś tu się zadziało i to będziemy te wszystkie hopki dzisiaj testować, co nie?
A wodę testujemy?
Nie, pierdzielę, wodę dzisiaj nie testuję.
Nie, później serwisować trzeba, nie?
Już niedługo.
Właśnie, może następnym razem. Teraz co? Idziemy? Gdzie idziemy?
No to testujcie, no. No to, to słabo, to słabo.
Słabo, słabo.
Tam tą hopę choć tu zaatakujemy.
Właśnie, idziemy tam zaatakować, lecimy.
Idziemy.
Słuchajcie, przeprawa teraz X-Maxem. Zobaczcie, ja zawsze powtarzam, że ten model jest multizadaniowy. On przejeżdża praktycznie przez każdą dziurę. Zobaczcie, co się dzieje. Po jakich wartepach on śmiga. Nie wiem, czy w kamerze tego... Kamera jak zwykle tego nie oddaje, więc podajcie <laughs> na żywo <laughs> do nas. Powiem tak, podjazd słaby. Chyba tam wrócimy, tak mi się zdaje.
No.
Ale mamy przetestować wszystko, więc testujemy wszystko.
Oj, tylny już chyba dupę trzeszczy ostro.
No i po.
Słuchajcie, tego nie słychać niestety.
Pojej.
Dobrze tego nie słyszycie, ale zębatka raczej nie zjadła zębów, bo by było wcześniej słychać. Raczej zjechała. Dzisiaj ją na zielony klej dałem, ale widocznie chyba kleju za mało.
Albo za krótko stało.
Albo, albo za krótko stał. Ale on stał z trzy godziny, wiesz, na tym kleju.
Za mało.
Także słuchajcie, ja ciągnę tego wariata. Yy, jak będzie mi się chciało, to zaraz spróbuję tą zębatkę nałożyć.
Ciągnij.
A w sumie mi się chce, więc...
Skrzynkę wzięliśmy, no. A, pa a pakiety trzeba do rozładować.
Więc idę, no. Razem. Jestem taki czysty już.
No ja ci mówiłem, Michał. Trzeba... Skrzynka to jest podstawa.
Dobry skok. I dolądował.
Mój xmaxx zeżarł zębatki do zera. Dziękuję, do widzenia.
Zostaje jeszcze jeden w akcji.
Ja będę kamerować.
Dobra, dojeżdżamy X-Maxa! Uwaga!
Wow! Adrian, słuchaj, ja teraz włączam slow-mo. Słyszysz, wiesz co znaczy slow-mo? Slow-mo to oznacza, że musisz ostro dać.
Dobra.
Hardkorowo, dobra? Czy jesteś gotowy, Adrian?
Nie, nie, nie jestem, ale ja, ale, ale dobra, dobra, no, zobaczymy.
Michał, jesteś gotowy?
Jestem gotów, jestem gotów. Czekamy na skok.
Xmaxx, rozbieg aż stamtąd. Akcja, kurwa. Wow! Wow! Uuu! Nad moim pustym łbem przeleciał! <laughs> Jo! Słuchajcie, zębatki mielimy dzisiaj do zera. Mam nadzieję, że jeszcze z dwa razy tak da radę, Adrian. No zobaczymy. Już ostro, ostro się tam dzieje, ostro słychać. Także tak widowiskowego skoku już raczej w slow-mo nie powtórzymy. Ale zabawa była przednia. Krótka wyprawa X-Maxami. O, Adrian się rozpędza. Ale nie wiadomo, czy złapie prędkość. Uwaga. Leci. Bardzo nieprzyjemny dźwięk. Słuchajcie. Adrian to dentysta. Jakiego wiertła używasz?
Żadnego.
Dobra, dobra. My dobrze wiemy, że on ostro. Dobrze, słuchajcie, także mój xmaxx zęby zjadł. Zębatka atakująca, niestety.
Jeżeli chodzi o mojego X-Maxa, to był tuż jeszcze chyba zimą. Zimą dojechałem, po prostu nie był model serwisowany, nie?
Tak, także słuchajcie, odświeżamy nasze modele.
O!
Adrian, wraca na jedno koło. Jest dobrze, będzie dobrze. Słuchajcie, także gruntowne mycie Karcher dwa X Maxy, gruntowny serwis i widzimy się niedługo.
Czy dojadę?
Adrian, to pożegnaj się.
Daj Bóg dojechać.
Pożegnaj się, Adrian.
<laughs> Na razie.
Siemka, do zobaczenia.
Do zobaczenia i trzymaj się, Gienia. Świat się zmienia. Żegnaj, Gienia. Do widzenia.